Witam was serdecznie na nowej serii. Tutaj zagramy na polskiej mapce. Nazywa się mapka Dzika Mapa. Tak się nazywa. No i trwają przygotowania do tej serii. No i teraz też takie małe przygotowania. Z opryskami ruszam, bo tu chwasty mi wyrosły przez noc. No i patrzcie. Cześć mi to ciągnik przypomina. Hmm. Gdzieś go już widziałem. No dobra. To działajmy. Działajmy, działajmy. Tutaj miałem ten, miałem live'a robić, ale no jakoś nie mam weny na live'a. No to mówię, odcinek wam nagram za to, bo miało być live z tej mapy. A tak to zrobimy sobie odcinek. Opryskamy, tu też do mnie pole należy. No już trochę przerosło, mówię. Przez noc mi urosło. O, tu nie działa. Oprysk. Chyba już jest za późno. Chyba już tu jest za późno. No trudno. No trudno. No to tutaj na burakach ratujemy. Zaraz tutaj skończę. Wam pokażę, jakie maszyny są przygotowane na tą serię. Ale chwilę ściszę trochę dźwięki. Maszyn. Ojej, nie w tą, tą. I tutaj tak będzie je słychać, będzie za głośno, bo na filmie ich słychać. No co, dzisiaj nagrywam, dzisiaj mamy niedzielę. Taka sobie pogoda za oknem jest. A mówię, nagram, nagram, nie chcę się live'a robić, ale wam nagram ten odcinek. Żeby coś było na kanale, żebyście mieli co oglądać w wolnej chwili. A mapka jest fajna. Jedna z lepszych polskich. Tu też będziemy, tak jak na tych też będziemy na sezonach grać. Tylko na razie trzeba przygotować, trzeba przygotować po prostu save'a do tego. Jedno pole już skosiłem. Żyto rosło na nim, bo to są nowe uprawy. Żyto, pszenżyto i lucerna. Jak się nie mylę. Fajny klimat, taki polski klimat. Na razie będziemy na tym gospodarstwie grać, ale jest możliwość własnego gospodarstwa e, zbudować. A na razie tutaj, nawet mi się podoba to gospodarstwo. Można zawsze rozbudować trochę tutaj na polach. I elegancko będzie.
Tutaj jeszcze przejedziemy. Tu nie zawadzimy. A tam, na tamtym jak nie można, nie można, trudno się mówi. Zapomniałem, że tu mam chwasty włączone, no i co poradzi się? No cóż, nie działa. Zboże na pewno już za wysokie, bo to jest takie swoje ograniczenia mają standardowo. Po burakach jeszcze można. Kombajn tu poza odcinkiem sobie wypożyczę, żeby jak szybko, żeby to wykopać te ziemniaczki, te ziemniaki, tfu, buraki. No i tyle, bo nie wiem, czy mam jakiś taki starszy. Tutaj będziemy grali na takich polskich maszynkach trochę, starszych maszynkach. Ale gdzieś ten ciągnik widziałem u kogoś, nie wiem, może wy wiecie, skąd ten ciągnik jest. Znajomy, znajomy ciągnik. No i tak się zastanawiam, gdzieś ten ciągnik widziałem. I cały czas tak się zastanawiam, tak się zastanawiam. Jak wiecie, skąd ten ciągnik jest, od kogo, gdzie widzieliście go, to proszę w komentarzach. Dobra, gdzieś, gdzie tu postawić to? Tutaj gdzieś zajedziemy, na razie później muszę poustawiać. Ale ładny ciągnik, ładny ciągnik, ładnie, ładny ciągniczek, elegancki. Tu trzydziestka taka starsza. Kultywator już podczepiony ma i sześćdziesiątka. Z I C panelem. Patrzcie. Podchodzicie, pyk. Otwieracie. Tylko szkoda, że od środka to. O, i drzwi tak się ściągają. Pyk. Trzeba by paliwa jej nalać. Elegancko. Trzeba będzie paliwa jej dolać. O, siewniczek taki fajny. Elegancki. Siewka. To jest elegancka. A tu rozrzutnik jako przyczepa. O, tu już trochę słomy zwiozłem. Bo balownicę sobie zakupiłem. Gdzieś tam w krzakach ją postawiłem. No, gospodarstwo fajne, małe, takie na początek.
Ta stodoła mi się fajnie podoba, zarąbista jest. O, tu bizonik. Rekord. Elegancko. Nie mam go na razie trzymać, będę musiał trochę tutaj te, te drzewka powycinać, jaką wiatę mu zbudować, bo tak to nie może stać. A tu obórka jest dla krówek. Też fajnie wyglądająca. Będziemy krówkami się zajmować. No i tu przechodzimy do prasy. No prasa taka nietypowa polska, ale fajne kostki robi, tysiąc litrów takim jest potrzebne. Tutaj jest silos na kiszonkę przygotowany przez, przez twórcę. A tu jedno pole do mnie należało, tutaj było żyto rosło. No już jest wysoko, no dobrze. No tutaj rośnie pszenżyto. Chyba tyle, bo więcej chyba pól nie mam na razie. O jeszcze, o to już się nadaje do koszenia. To jeszcze do mnie należy. Pszenica, o chwasty wyrosły. Ale fajne tekstury mają. No co będzie trzeba po burakach zajechać i a może od tamtej strony jest przejazd. Trzeba będzie kosić. Dobra. To jak tutaj jest? Nawet zapomniałem, że do mnie należy. To nie należy do mnie. Może będzie kiedyś należało. To dobra, odpalamy kombajn, przejedziemy się, przygotujemy się. Poza odcinkiem skoszę. Elegancko. Elegancko. Zarąbiście, szybko się porusza, duży zbiornik. Akurat na to gospodarstwo. Dobra, zaraz jak to na mapkę. Będzie od tamtej strony? Jest, od tamtej strony. Nie będę po burakach przecież jeździł. Nieładnie tak pogniotę przy ciężkim przejadę, to pogniotę. Kombajn się ładnie prezentuje, elegancki jest. Na razie mówię, zaczynamy, przygotowuję tutaj save na sezony, bo sezony też tutaj fajne efekty są. Śnieg na dachach leży, wszystko elegancko, fajnie jest. Jest fajnie. A tu chyba na się... Nie, poczekaj, co miałem to załączoną? Dobra, też zbelujemy najwyżej. Słoma potrzebna. Jak mamy przygotować się, to trzeba... A, muszę rozłożyć jeszcze. I elegancko. Spokojnie, powoli.
To też nie moje pole było. Ale raz przejedziemy. Nie, ten bizonek też mi się podoba. Jeden z dobrych wykonanych modów. Oprócz oryginalnego. Dużo słomy nie będzie tutaj, ale no cóż, zawsze coś. Jeszcze łąkę muszę jakąś zakupić, albo w dzierżawę wziąć. Jest mod na dzierżawę. Popatrzeć, gdzie jest. No raczej tu pokoszę jeszcze parę pól dokupię. Pokosi się wszystko. Później będziemy mogli na Seasons wejść. No tak to bez przygotowania. To nie ma sensu. Dobra, tutaj poprzeczniaczek zrobimy. Cofniemy się później. Dobra, bo tu nie moje już. No, teraz zwrot ładnie zrobimy. Tutaj można pola spokojnie łączyć, te drzewka powycinać i połączymy może które pole. To może połączymy z tymi burakami, no nie wiem, dobrze. Nie wiem, to się zobaczy, zobaczy się. Dobra, tutaj niech są... O, o, o! Widzieliście? Coś tu się... Jakiś mod tutaj głupi, z-, nie, niepotrzebnie się zgrywa, nie daje się dobrze zgrać i cyrki się dzieją. Ale wiem jaki już. Do ustawienia H D R-u wysokości. Do ustawiania wysokości H D R-u. Ale musiałem mieć, bo tam chyba nierówne pola są i <laughs> nie mogłem skosić. Dobra, tutaj odczepimy na razie. To musimy przyczepę podczepić. No to już wiem, jaki mod powoduje to. Dobra. O, niepotrzebnie zamkłem. Dobra, jedziemy. Podjedziemy pod to. Muszę jeszcze platformę. Platformę muszę jeszcze kupić po prostu na belki, żeby transportować. Elegancko, ten rozrzutnik, rozrzutnik pasuje.
W klimacie zachowana. Miałem wyjść na spacer, ale coś pogoda taka, nie ten teges jest. Miałem się przespacerować trochę, ale chyba sobie będzie trzeba odpuścić. To nie wiadomo, czy ma padać, czy ma nie padać. By mogło padać. No, ładnie pracuje. No, taka poobdzierana trochę. Ale dobrze jest. Musi być taka. A jak sześćdziesiątkę może chcę to posłuchać. Standardowo. Ładnie pracuje. Będzie trzeba paliwa dolać na wyjazd. O, takie bajery są. O, tak możemy zrobić. O, o, możemy w ogóle. O, kabinę w ogóle ściągnąć. Fajne, fajnie. Błotniczek możemy ściągnąć. Tak trochę rozebrana. <laughs> Fajnie pomyślano. A drzwi niepotrzebne, ciepło teraz jest. Po co drzwi tam? To jest chyba jakaś... Nie wiem, co to jest tutaj na tej masce. A linka chyba, coś takiego w podobie. No dobra. Ktoś miał fantazję. Taka poobdzierana trochę, bo to kupiłem. Kupiłem tu od, nie od gościa takiego, co tutaj mieszka na tym. Mówi, stała cały czas na dworzu. Mówi, teraz posprzed-, sprzedaję wszystko. No to trochę sprzętów kupiłem od niego na start. Ale ten ciągnik mi nie daje spokoju. Powiedzcie mi, gdzie taki ciągnik widzieliście? Dobra, zobaczmy, jak tu idzie. O, dużo tego nie będzie. No dobrze, e, żegnam się z wami. E, dziękuję za oglądanie z pierwszego odcinka na polskiej mapie. No cóż, do zobaczenia, na razie, cześć.